Siema, siema, siema. Jest to odcineczek z pokazania, jak włączyć split screen na Fortnite, czyli podwójnego ekranu. No i co, zapraszam was do odcinka. No i co trzeba zrobić? Trzeba mieć oczywiście dwa pady, tu mam jednego pada i tu mam drugiego pa... O, sorry, że tak ten telefonem, ale niestety na P S-ie się nie da nagrywać nic innego niż tylko gry, a tu coś będzie innego niż gra i dlatego telefonem, więc trochę przepraszam i że będzie trząsło i tak dalej. No i dobra, mamy dwa pady, no i jednego włączonego, no i drugiego też włączamy. Ja już akurat włączyłem tego drugiego pada. O, czy na czerwono się świeci i wybieramy drugie konto. Na tym jednym padzie, na tym głównym, co teraz mam, jestem zalogowany na tym koncie tu i na tym drugim padzie się loguję na drugim koncie. No i dobra, się zalogowałem i teraz tam na dole, yy, o tu, jest takie pokazane przytrzymaj, yy, zaloguj się, przytrzymaj, czyli yy, pad dwa, czyli konto drugie. No i się logujemy na to drugie konto. No i dobra, się zalogujemy, chwilę poczekamy, to się trochę loguje, znaczy w sumie trochę się nie loguje. Znaczy nie, mm, i tak chciałem powiedzieć, że nie wiem, jak to jest na Xboxie, to jest oczywiście P S cztery. Yy, myślę, że na Xboxie będzie podobnie, ale nie wiem, może ktoś napisać, jak ma Xboxa. No i dobra, jesteśmy, to jest drugie konto moje, yy, nie pytajcie się, czemu taki nick. Yy, no i dobra, i teraz, żeby grać, znaczy, żeby wejść w menu drugiej osoby, też na tym drugim padzie naciskamy X, przytrzymujemy. No jesteśmy w menu drugiej osoby, <laughs> oczywiście nic nie ma. Eee, no i to jest menu drugiej osoby, żeby przejść do pierwszej, no to znowu X, przytrzymujemy, no jesteśmy w pierwszym menu. Eee, no i dobra, i ja daję gotowość, więc pokażę wam to w gierce, jak to wygląda. Eee, oczywiście kodzik masny podłoga stopa, dziękuję za używanie. Eee, no i dobra, i ogólnie jak ktoś nie ma konta drugiego, to jak ja na przykład nie miałem drugiego konta na PlayStation, więc sobie musiałem robić, trochę mi to zajęło, to sobie zrobiłem konto na PlayStation, na Epiku i te dwa konta połączyłem. To jak będziecie, jak będziecie robić, to wszystko wam to wyjdzie, bo akurat tak musiałem robić. No i przechodzimy do gierki.
<laughs> No i dobra, jesteśmy w gierce, tam właśnie ja stoję, czekajcie. Pójdę sobie drugim, o, czekajcie. E, tak, może sobie damy. <laughs> O, to jestem właśnie ja. I jestem właśnie teraz drugi, możecie sobie obczaić na dole. E, po prostu trochę jest... E, dziwnie się gra, wam powiem. I to bardzo dziwnie. A jeszcze w ogóle na tym koncie drugim mam podstawowe ustawienia prawie. E, więc naprawdę mega dziwnie się gra. W ogóle wcześniej nagrałem gierkę, ale był przegłos. I jak tak się bierze dwa pady, to tak jak już mówię, dziwnie się gra. No ale pewnie jak się z kimś gra, na przykład ktoś będzie siedział koło, koło mnie albo koło was, będzie ktoś siedział, to będzie się na pewno lepiej grało, bo jedna osoba się patrzy w jeden punkt, druga w drugi punkt i się gra. Ale trochę się dziwnie gra, bo... Czekajcie.
Hmm. Ale mam, aha, są zbagowane ustawienia. Tak, bo na tym, tym, bo teraz się zastanawiałem, czy mam kilof pod L-ką na tym drugim koncie, o na tym, na tym. A ja go nie mam pod L-ką, naciskam L i nie ma. Są zbagowane ustawienia tutaj, dobra, idziemy drugim kontem tutaj, ale tak się dziwnie gra. Czekajcie, wrzućmy to, wyrzućmy, to, to i to, i teraz drugie. I teraz drugie konto. <laughs> I ciekawe, czy tak można będzie grać w turniej. Jak będzie można tak grać w turniej, to okej. <laughs> Okay. Dobra, o, patrzcie, tu na dole, Jezu, ale jest dziwnie. Zatańczmy. Tam na dole się patrzcie. Nie mogę tańczyć, a na drugim też nie mogę. No, tańce w tej grze są zbagowane. X D. Czekajcie, gdzie jest mapa? Boże, jeszcze mapa, w ogóle mapa zbagowana, co nie? Ja tu mam całą odkrytą, a tu nie. E, więc dobra. Jeju, a się dziwnie gra. Przegłos jest. Dobra, mam nadzieję, że na klipie nie będzie przegłosu. No i dobra, jak wam się odcinek spodoba, to łapeczka jest oczywiście mile widziany. Kodzik ma <laughs> podłoga stopa. No i co? Przepraszam za tą jakość tam na początku, ale <laughs> telefon mi się ruszał, ale przepraszam. <laughs> Dobra, to co, trzymać się, chciałem zatańczyć, ale nie mogę, więc pa.